Siema, witam na kanale TerraForYou, czyli terrarystyka dla Ciebie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się otwarciem paczki od TheAdriano941. Więc tak, zaczynamy. Powoli, a to nie odkleję. A więc tak, w paczce powinno się znajdować 10 pająków z rodziny Brahypelma Alboilosum, ptaszników, czyli ptasznik kędzierzawy, potocznie zwany kędziorkiem. No ciekawe. Ostrożnie. Ok. I otwieramy. Tu są papiery i w ogóle wszystko odnośnie tych pająków, ilość i w ogóle, i że zostały urodzone w niewoli. Dobra. Tu jak widzimy zapakowane w ściereczki, w ręczniki papierowe. Jedna warstwa. O, tu już są chyba one. Powoli. Jest już chyba, zobaczmy. W tych próbówkach powinny być właśnie malutkie pajączki. Dobra. No ja już jednego widzę. Tam widać właśnie nóżki i w ogóle. Zobaczymy. Dobra. Ciekawe, czy wszystkie przeżyły i zobaczymy, jak tam ten. No i są. Są te kliszówki na pajączki. Ok. Też 10 kliszówek. No i tyle, i wszystko. Ok, zobaczmy teraz, czy pajączki żyją. Tutaj na przykład sprawdźmy tego. A nie, poczekajcie, idę po pensetę. Dobra. Ok, mam już pensetę. Więc zobaczmy, poczekajcie, jakiegoś takiego... Dobra, tego.
Żyje. No, żyje na pewno, na 100%. Okej. Dawaj, dawaj, wychodź. Pomogę ci troszeczkę. Chodź, chodź. Ło! Szybki jest. Chodź, chodź, chodź. Spokojnie. Okej. Jeden pajączek już jest. Okej, dobra. Potem i tak będę musiał im dodać torfu i tych innych rzeczy, ale na początek wystarczy. Okej. No dobra. O, tu jest jeszcze... Nie wyszedł? Dobra, przekładamy jeszcze jednego. Albo nie.